Lepiej późno niż wcale, tak można by było powiedzieć przy okazji dzisiejszej transmisji i tak właśnie mówimy. Gryf Gmina Zamość, Tomasovia Tomaszów Lubelski. Witam Państwa ze słonecznej dziś Zawady. Przy mikrofonie Kacper Ciuksza. Pierwszy raz w tym sezonie gościmy tutaj na domowym stadionie Gryfu Gmina Zamość i za chwilę będziemy oglądali jego spotkanie z zespołem z trzeciego miejsca w ligowej tabeli. No faworyt tego meczu jest oczywisty i oczywiste jest, że Tomasovia powinna dzisiaj strzelić mnóstwo bramek i pojechać do domu w świetnych humorach, ale niewykluczone, zobaczymy tutaj jakieś zaskoczenie. Piłka nożna różne scenariusze widziała. Niestety trzeba przyznać, że to już będzie raczej pożegnanie z Gryfem. Popatrzmy, strzał, jeszcze odbita piłka i mamy piłkę w siatce. Jest jeden do zera, pierwszy gol, no nawet tutaj piłkarze Tomasovii tak nie do końca się cieszyli, ale już wiadomo, że nie ma podniesionej chorągiewki w górę. I Jakub Szuta pakuje piłkę do siatki na jeden do zera. Widzieliśmy, strzelał tam w tej sytuacji Patryk Słotwiński. Odbita ta piłka przez Roczniaka i Szuta dopada do niej niepilnowany. Jeden z nich powiedział mi, że Gryf to jest taka drużyna, chociaż poczekajmy, oj, ale tutaj niewiele brakowało. Wybi- Słotwiński w pole karne, znowu Roczniak, tym razem nie udało mu się sparować nad bramkę. Jeszcze popatrzmy, Szuta, takie wstrzelenie z kozłem, Roczniak znowu odbija. Teraz Słotwiński, Roczniak tutaj na razie pracuje na wysoką notę. Jest zagranie na prawą stronę, Cieśliński w pole karne, ta piłka gdzieś tam. Chociaż zobaczmy teraz niezłe dośrodkowanie w pole karne, Łazar tam, Furman, jeśli się nie mylę, a, a Jakub Szuta wtedy też często na boisku się pojawiał. Szuta, strzelec na razie jedynej bramki, teraz miał chrapkę na drugą, ale jest dośrodkowanie w pole karne. Zobaczmy, Kurz Wasylyszyn odbija tę piłkę Budzyński. Pierwsza naprawdę groźna szansa. W będący Mateusz Mamełka, to są młodzi chłopcy, teraz zagranie do przodu. Sienkiewicz, Sienkiewicz do lewej nogi, ładnie to zrobił Sienkiewicz. Pleskacz do linii końcowej, Pleskacz dośrodkowanie, Słotwiński czeka na piłkę, do niego właśnie spadnie Słotwiński. Wychodzą niż rzuty rożne, Słotwiński jednak zdecydował się na strzał, Słotwiński, Roczniak odbija, kapitalna interwencja. Teraz rozpędza się napastnik Gryfu, jest trzy na cztery. Wasylyszyn uderza obok bramki, no szkoda, nerów do niego właśnie piłka, Sałamacha, Sałamacha w pole karne, niezła piłka, Kurz Wasylyszyn nie zdążył jej jednak strącić, nie zdąży też Sienkiewicz, kończy nam arbiter. Karne zagrać.
Kwalifikować się w kategoriach dośrodkowania. Mocny wrzut Plockiego, Williams tę piłkę strącił, teraz miał problemy ze złapaniem. Nie, to się kończy czwartą ligą na razie dla Budzyńskiego, a teraz Sienkiewicz. Sienkiewicz, Sienkiewicz ma trochę przestrzeni, zagrał do środka Sałamacha, jest gol! Jest jeden do jednego, kapitalne uderzenie teraz lewego obrońcy, ale podłączył się do tej akcji. No jest tutaj powód do radości, leci muzyka. A my jak na stadionie w Monachium, bo w trakcie meczów Bayernu ta sama piosenka po bramkach, a więc no, cieszą się tutaj kibice, cieszą się tutaj piłkarze Gryfu. Jest jeden do jednego, no i tutaj no jest ciekawie, jest ciekawie. Ja, jeśli takim wynikiem by się zakończył ten mecz, popatrzmy, bo Gryf nie ma dość. Kurwy, Sienkiewicz. Sienkiewicz ładnie to zrobił, położył teraz rywala. Sienkiewicz, ale kapitalny dribbling. Sienkiewicz odbija to Budzyński, trochę chyba ją opanuje. Udało mu się to Grzęda przed pole karne. Będzie teraz szansa na oddanie jakiegoś uderzenia. Trochę wygonił się, ale kapitalna interwencja Roczniaka. Przygotował na boisku Lasota, Bis, Crossman i... I to jeszcze, i jeszcze Damian Szuta. Także aż cztery zmiany. Jest gol, jest bramka! O, tutaj w trakcie tych zmian gdzieś tam nie udało nam się popatrzeć na to, co się działo na boisku. Jest piłka w siatce, jest gol dla Tomasovii. No tutaj zaskoczyli nas wszyscy. Zobaczmy, ten zawodnik, który przed chwilą pojawił się na boisku, piłkę do siatki pakuje. Wydaje mi się, że to numer siedemdziesiąty siódmy Kamil Bis. Zwłaszcza, że ławka Gryfu niezbyt pełna. Popatrzmy, Szuta gdzieś tam do Bisa, ale na prawej stronie. Damian Szuta z Jakubem Szutą. Ładnie teraz pograli. Damian Szuta do przodu. Zobaczmy, będzie szansa Lasota. Musiał, musiał to skończyć i kończy. Jest trzy do jednego. Nie dał rady tym razem Roczniak. No dużo miał dzisiaj pracy, dużo piłek odbił, ale teraz nie miał zbyt wiele do powiedzenia i Lasota pakuje piłkę do siatki. trzy jeden. Na lewej stronie Pleskacz, jednak sam Pleskacz do lewej nogi. Pleskacz, ale nad bramką. Odbił jeszcze tę piłkę Roczniak, prawda? Fajne spotkanie oglądamy w drugiej części meczu. W pierwszej było nieźle. Oj, Szuta, jest piłka w siatce. Jakub Szuta. cztery do jednego. Nie przypilnowali go tutaj kompletnie rywale w polu karnym i tak naprawdę zamyka nam ten mecz Jakub Szuta. cztery jeden. Gdzie o Tomasowie zawsze się z tą Tomasowią kojarzą. Teraz Szuta ma szansę na hat-tricka. Próbował przewrotką piwko. Damian Szuta w pole karne. Bis ma szansę, ale obok bramki uderza w tej sytuacji. Już jutro. Właściwie pierwsza szansa dla Lublinianki na wpadkę, chociaż no ciężko w to wpadkę wierzyć. Lasota jeszcze tam gdzieś w polu karnym próbował. Dobrze interweniuje Zieliński, interweniuje też sędzia Brydak. Gwiżdże po raz ostatni w tym meczu. I Tomasovia wygrywa to starcie wynikiem cztery do jednego. Gryf pokonany.